Jak wyróżnić się w ramach bogatej oferty deweloperów? Klucze do sukcesu są trzy. Nowoczesne projekty osiedla i mieszkań, wyłącznie najlepsze materiały i wysoka jakość wykonania. Firma Grodzki Development realizuje w Ełku swoją kolejną inwestycję. To kameralne osiedle Tuwima Park. W trzech budynkach powstanie 140 mieszkań, apartamentów i soft-loftów. Soft-lofty to nowoczesne mieszkania o industrialnym charakterze wzorowane na tradycyjnych poprzemysłowych loftach. Na osiedlu Tuwima Park zlokalizowane będą na najwyższych kondygnacjach, będą miały wielkie przeszklenia, tarasy i wysokość do 5 metrów. Projekt osiedla jest nowoczesny i przemyślany. Prywatny park i plac zabaw zapewnią spokój i bezpieczeństwo, a to ważne, ponieważ rodziny z dziećmi stanowić będą większość mieszkańców osiedla. W parku znajdą się miejsca do wypoczynku i aktywności fizycznej. Będzie tu można odpoczywać na leżakach, hamakach, bawić się w piaskownicy i jeździć na rowerze. Wysokie standardy spełniają również projekty mieszkań. Większość sypialni będzie miała okna od wschodu i północy, a pokoje dzienne od południa i zachodu. Deweloper używa wyłącznie najlepszych materiałów. Firma stosowała już bloczki ytong i silka przy okazji wcześniejszych inwestycji. Dobre doświadczenia zdecydowały o zastosowaniu tych materiałów również na osiedlu Tuwima Park. Bloczki ytong i silka są zdrowe i bezpieczne dla mieszkańców. Ytong to materiał ciepły i regulujący wilgotność w pomieszczeniach. Bloczki silka użyte do murowania ścian wewnętrznych zapewnią znakomitą izolacyjność akustyczną między mieszkaniami. Do tego cichobieżne windy, miejsca dla rowerów na każdej kondygnacji i wideodomofony. Kameralne osiedle Tuwima Park wyznacza nowe standardy budownictwa mieszkaniowego.